Uwaga. Siemanko, tutaj Sylwetkowiec.
Oraz Maćkowiak.
Witamy Was w kolejnym odcinku. Jesteśmy na apie, jak zwykle. E, zanim przejdziemy do kolejnego tematu, <laughs> zatrzymajcie, zasubujcie, bądźcie z nami, dzwoneczek i te wszystkie pierdy.
Dzwoneczek, komentarz, jakiś hejcik mile widziany, bo to zasięgi rosną.
To jest do was, hejtery. Hejterów.
Tak, w ogóle ostatnio nie było chyba aż tylu hejtów.
Yy, nie, czekaj, który był ostatni?
Wiem, co się ostatnio dowalili, że...
O jabłko!
Ej, o jabłku, no, wiem.
Ja coś zjadłem! Ja mówię o jabłku, czy ty?
Ale wiesz, no nie, bo wiesz jak było? Bo tam powiedzieliśmy coś takiego, że ja powiedziałem, że mam takiego podopiecznego, co tam trzysta kalorii ma dojadać, coś takiego i nie, nie, ja powiedziałem coś takiego, że on je banana i jabłko, ty coś tam dodałeś i, powie, i, i powiedziałeś, no, że banan to tam ma tam sto ileś, jabłko to trzysta, że to zabrzmiało, dla mnie przynajmniej, jakby łącznie, nie?
Że lepiej jabłko zjeść. No, no.
A ludzie, że o jabłko trzysta kilokalorii.
<laughs> Ja później, ja później tak siedzę, gdzie w kuchni mówię, jabłko.
Ja!
Jabłko składa się z nadjabłcza, krainy grzybów i papieru.
No mówię, no jak powiedziałem, że trzysta, nie? I mimo, że mówię, ty, a może mi chodziło, że trzysta gramów, a nie trzysta kalorii, bo zazwyczaj jabłko tak waży trzysta, trzysta pięćdziesiąt.
No, znaczy, wiesz, bo ja tam potem sprawdziłem i okej, trochę przeszacowaliśmy, bo powiedzmy, że jedno jabłko, jeden banan to jest w okolicach, e, to jest w okolicach, tak, powiedzmy ponad dwieście e, kilokalorii łącznie by miało.
No czterdzieści, po czterdzieści pięćdziesiąt węgli mają. No.
No nadal nie trzysta, okej, ale wiesz, ja tam też podawałem, że jeszcze mój izolat wliczam, jeszcze coś tam i jakby łącznie to tam wychodziło tych trzysta czy czterysta, ale nieważne.
No, no. Ale hejt jest okropny.
Ale hej, powiedział, ty, a może o tym zrobimy odcinek?
No. O hejcie też myślałem o tym, żeby o hejcie, bo ostatnio ty nie widziałeś u mnie, powiem ci, tych komentarzy pod filmikiem na Facebooku z jedzenia. Bo rozmawialiśmy teraz, nie?
No, to czekaj, to zrobimy tak.
Że jest totalna masakra.
Bo szczerze to ten odcinek miał być na spontanie i wyszedł na spontanie.
Wyszedł to spontanicznie. My, my tak myśleliśmy nad tematem, ale w sumie pomyśleliśmy, że może zrobimy tak, jak w sumie troszkę początki nagrywaliśmy, że tak, a co po prostu pogadamy do was, nie? Także teraz Michał coś szykuje, o, widzę, że jest sekcja komentarzy, odpalona.
Hmm.
Ostatni odcinek.
Chyba że chcesz pokazać te swoje z tego, bo ja nie widziałem te, co ty wysłałeś.
Nie widziałeś? Człowieku.
Nie i...
Rozbujałem mnie takie wciskanie kitu ludziom. Powiedz od razu, że kujesz dupę, a nie pierdolenie o jakichś posiłkach.
Jezu.
To ci powiem, że coś, co jest jakimś indywidualne, to był jakiś merek, ktoś stanął w obronie. Tak, masz rację, jednak to mimo wszystko jest takie wciskanie kitu. Gdzie w ogóle
Wciskanie ki...
Jeszcze raz zobaczę komentarze wasze głupie. Liczcie się z tym, że ja wam znajdę numer I P i namierzę was.
Jezu.
wciskanie kitu? Pokazałem swój posiłek, jak jem i ja wciskam ludziom kit, nie? Że ja tylko na tym od dziesięciu lat, jak trenuję, tylko na tym jednym posiłku zbudowałem formę.
No, Jezus.
I to wiesz, tego jest naprawdę więcej, o.
No sobie tam jeszcze masz.
Chłopaki pakują w siebie towar i jeszcze źle napisał, pouczają, pouczają ćwiczyć.
No, jeszcze po, żeby cię pouczyć.
Tak, nie? Jeszcze płatki z najgorszym syfem.
Jezu.
Ale to mam klejk dla dzieci, nie? Wartości odżywcze. Pokaż, co wbijasz. A na obiad kasza z mlekiem.
Następny zjeb.
Jezu.
Chłopie, bierzesz cztery różne środki i kity wciskasz, od tego tak wyglądasz.
Jezus, ale ludzie są ograniczeni.
Ale to jest... I to są wszystko, to są ludzie po czterdziestym, po pięćdziesiątym roku życia.
Ale to wiesz co, to tu odpaliłem taki też ten u nas pod filmem. A, no, a, nigdy w życiu na świecie nie był, ale...
Tak, i on mnie, wiesz, i ja po...
E, to też ktoś napisał, że igła najważniejsza tam pod tym, tym, to a propos diety i ten.
Tak.
Już nie będę przytaczał, bo nie chcę się tego czytać, ale to koniec końców nie wiem, czy to jest ból dupy na zasadzie, że ktoś już serio sobie tam trenuje naturalnie i nic nie wygląda, ani nic ten deseń.
Nic mu... Po prostu nie idzie nawet naturalnie i może, wiesz, wylewa swoje żale i smutki.
Jezus. Bo to jak trzeba być bardzo... Bo wiesz, to też jest lipne, bo u kulturystów sterydy widać.
Tak, to jest jedyny sport, gdzie widać środki, nie?
Gdzie widać, no?
W kolarstwie, łyżwiarstwie, w szafach, szachach, na, w szachach nawet, jak biorą środki dopingujące, to ich nie widać, bo nie biorą tam na fokus, meldonium, jakieś inne rzeczy.
Przecha. No, ale wiesz, ten, w sztuki walki, w rugby i tak dalej.
Tak. Okse tam ładują, Winstrol.
No może w rugby trochę widać, ale powiedzmy okej, ale to nie jest rzeźba, nie?
Przecież w rugby też są... Mają na sobie kombinezony, nie?
No to, yy, to jest futbol amerykański, a rugby jest ten. Ale dobra, nieważne, ale że są duzi, nie?
No dwa, no.
E, no to tam przecież kurde ładują towaru. Wy myślicie, że jak oglądacie swoich piłkarzy, którzy grają gdzieś tam nawet, i to jest info z pierwszej ręki,
A oni nie mają kontroli dopingowej, piłkarze.
e, ogólnie mają, są wyrówkowe, ale to jest info z pierwszej ręki, serio.
No.
Serio? Nie.
E, wy myślicie, że piłkarze w Ekstraklasie nie biorą towaru?
Okse na pewno ładują z tego.
Ładują towar, yy, tylko po prostu albo nie są badani, albo nie są złapani. To jest na tej zasadzie.
No.
Ładują towar normalnie ten.
Bo mają takie wtyki, że robią, żeby nie być złapanym i tyle. A bo jutro będzie komisja, to nie przychodźcie, spoko.
Tak, więc to, no to już nie wiem, jak to tam dokładnie działa, ale to jest info z pierwszej ręki.
No, tak mniej więcej.
Jest bardzo e, wiarygodne, więc to nie jest tak.
No.
Jak ktoś myśli, że ktoś jest piłkarzem pokroju, nie wiem, powiedzmy tam, dobra, mówię, że pokroju Ronaldo, ale nie mówię, że Ronaldo bierze. I ma, nie wiem, przypuśćmy tych nawet trzydzieści lat i gra tyle meczów w sezonie, oni tam grają co dwa dni czasami, latają po całym świecie, gdzie tam, no to jak wy myślicie, i oni trenują codziennie, mają po dwa treningi na przykład, to jest ich praca, potem lecisz gdzieś na drugi koniec Europy, bo grasz mecz, grasz go, potem gdzieś tam wracasz na drugi dzień czy coś, znowu potem grasz, potem na przykład przychodzą Mistrzostwa Świata, czy Europy, czy coś w ten deseń, znowu grasz, oni przerwy to mają, kurde, tyle co nic tak naprawdę odpoczynku.
No. Układ nerwowy to już tak o. <laughs> Jetlaga masz po drodze jeszcze jednego.
Teraz idą święta, to też to nie jest tak, że oni mają tydzień wolnego, tylko na przykład Premier League gra normalnie chyba dwudziestego piątego, to już są normalnie mecze.
Nie, nie, oni mają jakiś tam chyba.
Normalnie masz mecze w święta, nie? Okej, bo Anglia to może tam też trochę inaczej to ten, ale tak czy siak masz ten i wy myślicie, że oni nic nie dostają, nic nie biorą, bo i powiem też, bo, bo nie, bo mnie to trochę rozbraja, bo wiesz, bo ja wychodzę z założenia, że wszystko jest dla ludzi, nie?
No, czy już... Na pewno. No dobrze, odpalił się, leć, leć.
To jest jedno. Drugie, to jaką ty decyzję podejmujesz a propos trenowania naturalnie czy nie, to jest też twoja brocha. I nikogo to nie powinno interesować.
E, bo to wiesz, znowu można by się było śmiać w drugą stronę. O, ty nic nie bierzesz i ale gówno wyglądasz i tak dalej, nie?
Tak. I to jest zawsze tak, jeżeli jesteś naturalny, dobrze wyglądasz, to posądzałem cię, że jesteś na bombie, a jak jesteś na bombie i dobrze wyglądasz, to obok na bombie jesteś.
Tak. A, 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 a wiesz, jak, bo, bo to wiesz jak działa, że każdy, kto wygląda lepiej niż ty, jest na bombie, nie?
Ty jest... Tak, tak, tak.
<laughs> Więc, więc nieważne co ten.
To prawda.
Dlatego mnie bawiły te komentarze też a propos tego, że na W N B F-ie jak to jest możliwe.
Aha.
Że, że oni tak wyglądają. Że dwa lata trenują, jak możliwe, że ten.
Ta, no, do...
Wiecie, to ja też jestem przykładem osoby, która trochę trenuje i nie mam też nie wiadomo jak spektakularnych efektów i wynika to z przeróżnych rzeczy. Na początku też tak nie trenowałem. Wiesz, to było chodzenie na siłkę. Ja tak naprawdę mówię, że ja sobie trenuję tak naprawdę od paru lat, trenuję, a nie ćwiczę.
No, no.
No bo wiesz, dopiero z głową to tak naprawdę ja mam wrażenie, że od kiedy zacząłem współpracować z Dawidem, no to, to, to nie wiem, czy to będą dwa lata, nie?
No, no.
A i tak uważam, że postęp gdzieś tam zrobił, bo to wcześniej to było takie, wiesz, ani nikt mnie nie pilnował z tym, e, wiesz, to jedzenie to ja nie pilnowałem, to było takie, wiesz, nie?
Lelum polelum. A, inaczej jest, no.
E, wiesz, w kratkę strasznie. E, wtedy mi się wydawało, okej, że to jest pewnie, robię to spoko, no ale im jestem bardziej doświadczony, to widzę, że to było nic, nie? To jest jedno.
No.
Drugie, ja mam problem z układem pokarmowym. Tak, to już się żarcie nie przyswaja, nie?
To chcesz sralutan czy rozdupan? Bo nie rozumiem, o co ci chodzi.
To już najważniejsza rzecz.
To jest naprawdę, wiesz, że jest ciężko nawet to jedzenie w sobie utrzymać, po prostu. No tak mam i koniec, kropka, już nic z tym nie zrobię.
No.
E, trening, okej, na pewno można zawsze zrobić lepszy, bo tak jest, nie? Że wiesz, nawet jak dajesz siebie wszystko, to się potem wydaje, że a kurde, może jeszcze te dwa bym zrobił, a może to była ta bariera, żeby przekroczyć coś tam, nie?
Tak. To jest najgorsze w tym treningu.
E, I prawda jest taka, że towar, no okej, on jakby robi, e, pomaga na pewno, no nie masz powiedzieć, że nie pomaga, pomaga na pewno,
Towar? No, na pewno.
Powiedz, że nie.
tylko że jakby myślicie, że to tylko oso- że, że jakby tylko towar wam robi robotę, to uwierzcie mi, że byłbym gotów, e, że, że mam sam, <laughs> nie, yy, kurde, co byś nie rozpisał i ta osoba by gówno robiła, to nie będzie wyglądała, ale chciałem powiedzieć, że sam miałem ludzi, którzy byli na towarze i do mnie przychodzili i brali popierdzielone dawki, nie?
Opłacić komuś cykl? Tak, żeby zrobił, zrobił taką formę. Nie. Nie wyglądali jak na to. Tak, to jest największy też błąd ich.
I ja, ja miałem takie, jej, to serio, to, to, czy, to czy trenujesz, czy ty trenujesz?
Wow. Żyjesz jeszcze?
A miałem takiego ziomka, co brał i on nie trenował.
No. Aha, tak po prostu sobie.
Bo brał, nie? Bo kiedyś trenował i brał cały czas i takie brał dawki w paleniu się, no i oczywiście nie wyglądał, nie?
Yeah. I więc... No.
I miałem też takie osoby, które brały, ale potem, wiesz, przez to, że ułożyłem im jedzenie, trening, robiły formę, nie? I, i jakby tak, i wiesz, i, i, i co?
To jest układanka, którą trzeba...
I nadal brali towar i tak dalej.
To nie jest...
Ale co do samego hejtu, to wiesz, no poniekąd też to trochę rozumiem, bo ja mam takie coś, że przez to, że nie wiem, czy ty, czy ja yy, chcemy być w mediach społecznościowych i się wychylamy, no to trzeba oberwać, nie?
No.
Bo jakby nigdy wszystkich nie zadowolisz, nie?
Nie, no to trzeba.
Bo wiesz, ktoś będzie ci przyklaśnie, że spoko, fajnie i tak dalej. I będą też osoby, które yy, to ci zaczną hejtować. Tylko że mnie to już od długiego czasu nie boli, dlatego że
Ja mam sobie mówię tak, też trochę brzydko, trochę nie, że z idiotami nie wygrasz, bo mają przewagę liczebną. Zawsze jak odpowiesz, to i tak zawsze będą trzy kolejne, nie?
okej, wiesz co, to ja mam takie, że nie będzie mi jakiś random Nie będę się kłócił też z jakimś randomem, czy on będzie mi mówił, jak mam żyć i w ogóle, bo ta osoba nigdy w życiu nie wpłynie na moje życie.
I po prostu... Tak.
Nie, że
Że ja mam lepsze filmiki, a wy nie możecie pokazać swojej twarzy.
co z tego, że on mi napisze jakąś tam głupotę, albo dobra, według niego to, co powinien napisać i w ogóle, w momencie, kiedy to w moim życiu nic nie zmienia, nie? I po co ja mam się denerwować, że o Jezu, bo ktoś mi napisał, że chujowo wyglądam, albo coś tam i w ogóle, i jej.
No. A taka osoba i tak jeszcze pewnie pięciu innym osobom napisał taki sam komentarz, siedział na kanapie, nie?
Tak, pewnie tak. E, to jest jedna sprawa. Druga, e, jest mi wręcz przykro, że ktoś ma czas i chęci, żeby w ogóle wrzucić taki hej, jakiś tam hejt, bo wiesz, to innego jest konstruktywna krytyka. Ktoś napisze, że wiesz, no, mógłbyś to zrobić lepiej, coś tam i w ogóle, ja bym zrobił inaczej, bla, spoko, ale jak ktoś tam, wiesz, tak, no bo to widać, nie, jak jest takie naciśnięcie, ale gówno i tak dalej, no to ale macie nudne życie, nie?
W sumie fajnie, ale dlaczego? No. Dobra, ale gówno, to to. No. No.
Ale macie nudne życie.
I zastanawiam, jak ja bym sobie nie wyobrażał, tak siedzieć na kanapie i tak, a napiszę mu, że chujowo wygląda.
Ja też nie, nie umiem tak. Bo ile razy ja coś tam oglądam i widzę, że to jest gówno na zasadzie, nie wiem, mówię, co on gada w ogóle i tak dalej.
To zostawiasz dla siebie i idziesz dalej.
I tak, i tak, i tak tego nie komentuję, bo mi się nie chce, nie?
<laughs> No.
Bo po prostu mówię, a dobra, i tak już zmarnowałem czas oglądając to.
No.
I jeszcze jakbym miał tam gdzieś nie wiadomo jaki robić, wiesz, syf, no to już w ogóle.
<laughs>
No, kurde, nie.
Mnie smuci najbardziej brak takiej otwartej głowy wśród ludzi, że wiesz, wrzucam, nie wiem, ten filmik z kleiku, a ktoś nawet nie pomyśli, to jest, wiesz, produkt dla dzieci w wieku trzech miesięcy, on mówi, że to jest sama chemia i syf.
No.
Mówię, Boże, no
Znaczy, zobacz jakie, zobacz, jakie są też skrajności a propos nawet tego żywienia i takiego hejtu, bo zobacz, jedna osoba ci powie, o, bo ten klej, on tam nie ma wartości, ale syf, kurwa, coś tam, <clears throat> a druga osoba będzie wstawiała pizzę mrożoną W K z Żabki i ale zajebisty produkt, w ogóle fo, fo, forma na pizzy, nie?
ta fajny makro.
Mówi, ja, ale to jest skrajne, nie?
No.
Zresztą te same osoby, co to piszą, to pewnie ten, e, diety nie utrzymały dłużej niż przez tydzień, o ile trzymały w ogóle, albo świadomość się kończy po prostu na tym, że igła równa się właśnie przyrost.
Straszne. Nie, wydaje mi się, że nie. Tak, że igła, forma i koniec, kropka, nie?
E, to też jest rozbrajające. E, no.
Wypowiadam się po prostu, hejtuję ludzi, którzy nie mają te wiedzy na ten temat, nie? No i tyle, bo wszyscy, którzy są w temacie, to
I fajnie, teraz wiesz, o czym pomyślałem? Pomyślałem o, o czymś takim, że mam też podopiecznych, którzy naturalnie fajnie wyglądają, na przykład tego Łukasza, pokazuję ci tego strażaka.
no. Tego sto... A, no, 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 no.
No, on ma się w ogóle do ciebie zgłosić na pozowanie.
O, niech e-booka kupi, jest na promocji.
Eee, e, mówiłem mu, żeby kupił.
Za stówkę jest, no.
No, no muszę, to mu napiszę też jeszcze.
Dziękuję.
Eee, możecie sobie kupić. No, na prezent na święta.
Zapraszam serdecznie. O, na przykład jest na promocji.
Może macie kogoś, kto będzie startował w męskiej? Fajny produkt, stówka, nie tak dużo.
Plażowej, tak. Nie, z dwustu pięćdziesięciu.
No.
Do dzisiaj promocja, tylko jak oglądać ten filmik.
Dlatego jak to się eee, i, ale to zajebistym potwierdzeniem jest Marcin Bajna.
<laughs> Tak.
Gdzie mu widziałem wiele razy zarzucali, że towar, że to, że tamto.
Że nabombiony fest.
No i chłop wyszedł, przeszedł wszystkie testy yy, W N B F.
W N B F. I tak, i tak dalej jest.
I tak mu będą mówili, ale ten, ale wiesz, przeszedł wszystkie testy, zdobył pro.
Dalej, że jest, no.
Yy, tam to już go będą badali pewnie wszędzie, jak będzie już startował w pro.
No, nawet chyba są takie, że przychodzą ci do domu w jakiś tam nieokreślony dzień się sprawdzają.
Tak, chyba tak, no. E, no to kurde, no i, i wiesz.
Dalej źle.
I dalej będzie źle, nie? I dalej nikt nie będzie wierzył, nie?
I to pokazuje, że nigdy, nigdy ludziom wszystkich nie uszczęśliwisz.
No.
I po prostu trzeba się z tym przyzwyczaić. Na przykład Mateusz, który nas ogląda, nas ogląda, mój podopieczny, serdecznie pozdrawiam, zawsze nas analizuje, mówi, co robimy źle, co dobrze, także to szanuję. Mówi, że właśnie dobrze, że mamy hejtu, bo to bez tego się, bez tego nie, nie ma jakby sukcesu, nie?
Ja też tak uważam. Ja też tak uważam, bo nie jest możliwe, żeby każdy ci zawsze gdzieś tam przyklaskiwał, to jest jedno, a drugie, że, że, że to też jest pewnego rodzaju e, właśnie sukces, nie?
Tak.
Bo to znowu przychodzi mi na myśl na przykład Kuba Wojewódzki, nie?
No.
Jakby mówić, że chyba każdy wie, kto to jest Kuba Wojewódzki.
No, chłopaki, jak jest? Cool! Brawo, brawo!
I on ma wiele osób, którzy są oczywiście zwolennikami, że bardzo lubią, a są takie osoby, że to jest idiota, że coś tam, że porąbany, że o Jezu i w ogóle, i taki dziwny gość.
Tak można.
A potrafiłbyś wyrwać maskę z samochodu? No tak.
Eee, I mógłbym, znaczy pewnie ma więcej zwolenników, bo tak to nie byłby też taki popularny, ale zobacz jaka to jest, jaki to jest poziom popularności i wszystkiego, nie? Że on jako jest marką taką, i, a mimo to ma taki hejt, nie?
No.
To nie jest tak, że wszyscy mają, o, ale super, nie?
Mimo wszystko. Jest chyba tylko jedna osoba, to mi się gdzieś filmik wyświetlił, która praktycznie nie ma hejtu, wszyscy ją uwielbiają.
No.
Paris Platynov.
Okej, ale to i tak się będą...
To jest taki, wiem, ale taki po prostu przykład dałem, nie?
Dobra, ale to i tak się będą tam, wiesz, nie?
Wow. Znaczy zawsze pewnie znajdzie ktoś, kogo nie lubi.
Zresztą zobacz, no to, to zobacz na przykład chłopaków z W K. Ja ich oglądałem, znaczy teraz już nie oglądam, oglądałem ja bardzo, od, sam, od prawie od samego początku i e, przecież oni też mieli hejt, tam abstrahuję, czy towar, czy nie towar, ale wiesz, albo głupoty gadają, albo co oni, albo że to, albo że tamto, no i gdzie oni teraz są?
No, tyle. No, dalej po prostu to robili.
Nie? Kurde, no przecież to teraz jest taki poziom, yy, wiesz, no pomyśl sobie, pomyśl sobie, że dzisiaj robimy sobie YouTube, który tam ogląda powiedzmy tych tysiąc osób, jest tysiąc wyświetleń, a za pięć lat jest kurde marka taka, że ty masz swoje produkty, wiesz o co chodzi, nie?
Najwyższy. Mamy swoje studio tutaj, lampy.
I no kurde, to, to jaki to jest poziom i, i, i no właśnie, a przypadkiem te twoje rolki wtedy nie mają większych zasięgów?
Dzięki waszym hejtom także. <laughs> Mają sto siedemdziesiąt tysięcy.
No właśnie.
Mówię, o, no.
Tak? <laughs> A to jest właśnie to, bo ludzie się udzielają i ja, mnie to też rozwala, bo czasami jest tak, że troluję ludzi, że jak mi ktoś tam na YouTubie napisze, o, albo tam wyglądasz, albo coś tam, i ja specjalnie podbijam, nie, nie w zasadzie, że go cisnę, tylko no ale czemu tak uważa, ale coś, i on mi pisze komentarze i potem te filmiki mają najwięcej.
Tak. I mówię, no. Żeby dalej komentował. Ale co? <laughs> No.
I potem już na koniec, jak już widzę, że już nie mogę z nim dogadać, czy on już mi tam, wiesz, już widzę, że jest tam rage, to piszę, no może dzięki, że pisał komentarze, bo to tylko podbija za algorytm, nie?
Dzięki za podbijanie tego. Ale ja ostatnio też tak właśnie pomyślałem w ten sposób, mówię, kurde, ty, to ja będę specjalnie, mówię, już wiem, wiem jak zaczyna działać internet, mówię, specjalnie będę robił takie filmiki typu, to jest najlepszy posiłek i będą pisać w komentarzu, to wcale nie jest najlepszy i tak dalej.
I no. No, no, ale ten, no ale to znowu a propos takiego nawet ten, no dramy się Sprzedają, nie? Jakby nie patrzeć.
No, kontrowersje.
E, znowu masz tego Patryka dwa siedem zero trzy, tak on jest?
Znowu wrócił?
Nie, ja nie wiem, czy wrócił, czy nie, ale swojego czasu, no to wiesz, e, był przede wszystkim przez to, że hejtował innych, nie?
A czy no są, no no. Znany z... Tak.
Że tam tych właśnie sterydziarzy, nie sterydziarzy i, i co, no nie wybił się?
Hejter naczelny, no.
No wybił się, nie?
Wybił się. Siedzi sobie, dalej się, ale strasznie, no ja go, uh, ale tak,
Ja nie wiem, to już nie tam, ja mam to w nosie, nie o to mi chodzi, tylko, tylko że to jest przykład czegoś takiego, że to się zawsze będzie sprzedawało, nie? Bo wiesz, jak ja bym teraz zaczął robić filmiki, że o, ale to jest kijowo, że coś tam, tak, no to, to wiesz, no.
że się zgadzasz z każdym i tak dalej. Lipa.
Nie no, hejt był, będzie, wiesz, prawda jest taka, że nawet jakbyś nie pokazywał się do końca w internecie, to i tak byś miał osoby, które cię nie lubią.
No.
Bo prawda jest taka, że nie masz czasami tak, że kogoś nie, nie znasz tej osoby, ale że już z ryja cię denerwuje.
A to mam tak, ja rzadko tak mam, ale miałem tak z jedną gdzieś tam osobą, że patrzę, mówię, kurde, mówię, no nie wiem, no nie pasuje jakieś, nie wiem, nasze bipolarne, jakieś energetyczne, mówię, no nic mi nie zrobił, mówię i
<laughs> Ja też. No, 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 to, no i jakby to jest dla mnie normalne, to wiesz, to jest tak jak, nie wiem, no, oglądamy tam, e, <clears throat> oglądam jakieś filmiki, no i to też się ostatnio mówiłem, że oglądałem taki filmik ten, e, no i osoba po prostu prowadząca, no tak mnie drażni sobą, że obejrzałem to tylko dla gości, e, no ale umęczyłem się strasznie, nie?
no. <laughs>
No umęczyłem się strasznie, no powiedziałem, że jak nie będzie nikogo innego fajnego w tym ten, to już tego nie obejrzę.
Naprawdę, aż tak? <laughs>
No a jakby nie mam nic do tej osoby i nawet nie znam, nie? I jakby, no po prostu mi nie pasuje, więc ja rozumiem, że ktoś tak może mieć wobec nas, nie?
No.
Że o Jezu, dwa pajace tam, wiesz, gadają czy coś tam, nie?
Tak. A im więcej zasięgów, tym więcej takich ludzi, nie?
No tak, no bo to jest, to jest, wiesz, no jak jest ciebie więcej, no to jakby twoje pole się też gdzieś tam poszerza horyzonty, no jakby więcej osób gdzieś tam do ciebie zaczyna docierać, no i oczywiście, że tak jest, nie?
Także...
A wiesz, mówię, ciężko zrobić content, który zadowoli wszystkich. To wiesz, to tak jak ja robię content na Instagram teraz dla kobiet, no to faceci mają, że wiesz, a dlaczego nie masz dla facetów, nie?
Oj, nie wiem. No dlaczego nie ma dla facetów? <laughs>
A potem będę robił w drugą, to będzie w drugą. No jakby, no nie da się, nie?
Nie da się.
No i tak, no tak będzie zawsze, nie?
No.
Dlatego, znaczy ogólnie jak ktoś sobie tam startuje nawet w internecie, nie wiem, czy jest trenerem, czy, czy tam chce być influencerem, czy zwał jak zwał.
To żebyś się nie przejmował.
No ja wiem, że to się łatwo mówi, żeby się nie przejmować.
Ale żeby obrócić to w tą stronę, żeby się cieszyć, że jest ten hejt bardziej. O. Bo mi też jest czasami przy...
Yy, no cieszyć, nie przejmować, no w sensie, no spróbować to olać.
Znaczy mi nie jest przykro, że jest hejt, tylko jest... No.
Wiecie, zresztą z Instagramem, tym wszystkim takim jest tak, że musicie to traktować trochę jak taki wasz pokój. Czyli wiesz, jeżeli ktoś mi nie pasuje, to nie chcę tej osoby u siebie.
No.
To uważam, że zablokowanie takiej osoby, usunięcie komentarzy, czy coś takiego deseń, to nie jest na zasadzie, że o, to ja teraz coś ukrywam, tylko to jest trochę na zasadzie takiej, że ja tego nie chcę u siebie i jakby wiesz, jeżeli mają przychodzić osoby, które chcą oglądać i tak dalej, okej, co innego jest konstruktywna krytyka, ale nawet możecie przecież takie osoby usuwać, blokować, no jakby to na to pozwala.
No. No to jest twój profil, robisz na nim co chcesz, nie? No ja teraz robię tak, jak mi się wysypało tyle tego hejtu, ja po prostu go nie czytam. Przychodzi mi powiadomienie, wyłącz i tyle. Nie wrzucam dalej, systematycznie, po prostu nie wchodzę.
Mhm.
A w międzyczasie tak pod tym komentarzami ludzie między sobą.
Mhm.
<laughs> Także to się tam, wiesz, sama ta kula śniegu <clears throat> sobie rośnie.
No. No.
Także nie przejmować się i robić swoje i tyle, nie?
Tak.
Bo kiedyś też popełniałem największy błąd, że się bałem, co pomyśli ktoś inny. I to jest najgorsza rzecz, jaką można sobie zrobić.
No, ale to jest ze wszystkim, bo ja też mam jakichś tam e, nawet podopiecznych, którzy wiesz, ktoś by chciał wystartować w zawodach i on się przejmuje, a bo nie wie co rodzina, bo nie wie co to.
To jest najgorsza, co pomyśli ktoś inny.
Kurde, nikt za was inne życia nie przeżyje. Jak ja bym się przejmował zaczynając, w ogóle, nawet nie chodzi o to, że działanie w internecie, tylko że chciałem być trenerem, mi ludzie mówili, że w ogóle wiesz, co to za praca, że, że wiesz, no w ogóle nie, że co ja zarobię.
To prawda. Jak trener to jest.
Trzy złote na godzinę. To jest śmiech też na sali.
To, to jakieś tam moja była też miała takie, że y, moja praca to nie jest praca,
W pośredniaku byłeś?
że no takie chore rzeczy.
No, no.
No i teraz z perspektywy czasu, wiesz, to co ona zarabia, a to co ja zarabiam, to wiesz, to jest duża różnica, a ktoś mi będzie mówił, jak ja mam żyć, nie?
No, całkowicie inna bajka, nie?
No kurde, no sorry bardzo.
Tego nie przejmujcie się, przyjmujcie hejt na klatę, cieszcie się z niego i żyjcie zgodnie ze sobą.
No, no.
Róbcie to, co wam, to, co według waszego kodeksu moralnego jest dobre.
Tak, tak, no. Dobra, nie będziemy dalej marudzić i pouczać w ogóle.
I będzie git.
Szkoda szczepić ryja.
Jakby, gdybyśmy się przejmowali hejtem, to my też byśmy nie robili wielu rzeczy, nie?
To, by, to byśmy skończyli na trzecim odcinku. Na pierwszym.
<laughs> No, ale pierwsze.
<laughs>
<laughs> Także, a na razie idziemy i na razie jest spoko.
Tak, bawimy się tym.
Dobra, to było na tyle, także pamiętajcie, żeby zasubować, zhejtować.
Zhejtować. <laughs>
A tu i cześć, i przy, a na bank się pojawi jakiś komentarz taki typu yy, o, co wy pieprzycie znowu, bo ten, bo to ja, o, to tylko towaru się rośnie, o, i tak dalej.
I co? O, to jest... <laughs>
Ty to nie wyglądasz, jakbyś trenował, drugi coś tam, no, także o Jezu, dobra, jakby, ale w sumie będzie zasięg, nie?
Te, testosteron wam mózg przeżarł. <laughs> Czekamy, czekamy. Tak, będzie wesoło nam. Będziemy mieli z czego się pośmiać.
Także tylko, na, tylko nam pomagacie.
Będziemy mieli o czym rozmawiać.
No, także mam nadzieję, że będziecie z nami dalej. Niedługo święta, my się żegnamy. Sylwetkowiec.
I Maćkowiak.
Mam nadzieję, że ani wy, ani my nie jesteście.
<laughs> Przetrenowani.
Tym razem pamiętałem. Na razie.
Elo.